Cześć, witam Cię na kanale PoSiatce. W dzisiejszym materiale porozmawiamy o mistrzu Polski. Bogdanka Luk Lublin, najlepsza drużyna sezonu 2024-2025. Ale jak ich skład będzie wyglądał w nadchodzącym sezonie? Zostaw suba z dzwonkiem, lajka i komentarz, jeśli chcesz być na bieżąco z siatkarskimi informacjami. Drużynę mistrza Polski po sezonie opuści Jan Nowakowski, Mikołaj Słotarski, Benny Tuinstra oraz dyrygent drużyny z Lublina, włoski trener Massimo Botti. Natomiast zespół złotego medalisty Plus Ligi w następnym sezonie uzupełnią rozgrywający Rafał Prokopczuk, który w barwach Zaksy Kędzierzyn-Koźle wygrał Ligę Mistrzów, Puchar Polski oraz Super Puchar Polski, środkowy bloku Dejman Gimach, który ostatni sezon spędził w lidze francuskiej, oraz przyjmujący Hilir Henno, dla którego będzie to pierwszy klub po zakończeniu rywalizacji w lidze uniwersyteckiej w USA. Na ławce trenerskiej w drużynie z Lublina zasiądzie Stefan Antiga, dla którego będzie to powrót do męskiej siatkówki. Jak oceniacie skład Bogdanki Luk Lublin w nadchodzącym sezonie? Zapraszam na YouTube PoSiatce. Nowe materiały w każdy poniedziałek o 19:30.